Witam Cię bardzo serdecznie, ja nazywam się Mikołaj Lech, a to jest mój podcast pod tytułem Prawna ochrona marki. Odcinek trzydziesty pierwszy. Jako rzecznik patentowy opowiem Ci, jak możesz zapewnić swojej marce silną ochronę prawną oraz dlaczego jest to takie ważne. Dowiesz się również, jakich błędów jako przedsiębiorca powinieneś unikać. Ten podcast jest również uzupełnieniem wiedzy, którą dzielę się na moim blogu pod adresem znaki towarowe myślnik blog kropka p l. Cześć! W dzisiejszym odcinku zamierzam odpowiedzieć na pytanie, czy parodiowanie znanych marek jest legalne, a mówiąc bardziej precyzyjnie, czy można zarabiać na takich żartobliwych przeróbkach. Jestem pewien, że zetknąłeś się z taką po prostu kreatywną twórczością. W naprawdę wielu sklepach internetowych zauważyłem, że można kupić koszulkę z logo Cocaine stylizowane na logo Coca-Coli, czy też z napisem Sushi zamiast Versace. Są też przeróbki logo Pumy jak PUDEL, LAMA czy moim zdaniem rewelacyjny PUMBA. Osobiście jednak moje serce skradła marka Adidog, która jest przeznaczona do oznaczania dresów dla psów. Jeżeli chcesz zobaczyć takiego pieska ubranego od stóp do głów w czarne dresy z takimi trzema paskami, no to wejdź teraz na mój artykuł na blogu pod adresem znaki towarowe myślnik blog kropka p l ukośnik zero trzydzieści jeden. Jak powiedział mi jeden z moich klientów, takie ciuchy robią obecnie prawdziwą furorę w internecie. Logo Adidoga oczywiście stylizowane jest na logo tego Adidasa. Mamy tutaj zamiast trzech pasków tworzących taki charakterystyczny kształt trójkąta trzy kości. Natomiast zamiast erki w kółeczko w prawym górnym rogu jest za to taki odcisk psiej łapy. Tak więc ewidentnie ktoś tutaj miał naprawdę dużą fantazję, kiedy to logo przygotowywał. No i takich zabawnych przeróbek jest naprawdę więcej. Pytanie jednak, czy tak mocne parodiowanie znanych marek nie łamie prawa? Być może intuicja podpowiada ci, że każdy średnio rozgarnięty człowiek od razu wyłapie, że ten Adidog no to parodia i z pewnością z tym Adidasem się nie pomyli. No to trochę mam wrażenie jak z tymi butami Adidas, przepraszam, Adidres, Adonis, Adidas na jakimś osiedlowym targu. Każdy od razu wie, że to są podróbki. Z drugiej jednak strony możesz mieć takie wrażenie, że skoro jest takie zatrzęsienie sparodiowanych znaków towarowych, no to chyba musi to być legalne. Tym bardziej, że na parodiowanie cudzego utworu jednoznacznie zezwala prawo autorskie. No, sprawa jest tutaj bardziej złożona. Powiem nawet więcej, te same przypadki inaczej będą interpretowane na gruncie prawa amerykańskiego, a inaczej naszego unijnego czy polskiego. No i na tym tle zapadło szereg wyroków w niezwykle ciekawych sprawach. Jest wśród tych spraw oczywiście mój faworyt Adidog. Oczywiście możesz pomyśleć, że cały dzisiejszy odcinek jest pełen ciekawostek, ale uwierz mi, że ma on również taki duży walor edukacyjny. Ludzie parodiują tylko marki bardzo rozpoznawalne albo wręcz sławne, a takie znaki towarowe cieszą się renomą, czyli korzystają z takiej podwyższonej ochrony prawnej. To z kolei, jak zaraz usłyszysz, ma decydujący wpływ na to, czy taka parodia jest legalna, czy też nie.
No i właśnie na problem tych parodiowanych znaków towarowych zwrócił mi uwagę jeden z moich klientów. Ten człowiek chciał nawiązywać żartobliwie do pewnej bardzo rozpoznawalnej marki i potrzebował takiej informacji, czy nie wpadnie tym przypadkiem w jakieś problemy. Powiedział, że zainspirowała go do wszystkiego historia pewnego amerykańskiego nastolatka imieniem Jimmy. Jimmy'ego, jak doczytałem, zaczęło irytować to, że jego znajomi ze szkoły, aby pokazać swój status materialny, ubierali się w kurtki popularnej marki The North Face. Można to przetłumaczyć jako północna twarz. No i aby wyrazić swój sprzeciw przeciwko temu zjawisku, stworzył markę odzieży The South Butt, czyli w wolnym tłumaczeniu południowy tyłek. Logo ewidentnie nawiązywało tutaj do swojego sławnego konkurenta, z czym nasz główny bohater w ogóle się nie krył. Okazuje się, że w pierwszym roku działalności sprzedaż jego kurtek szła nie najgorzej, bo zarobił około sześćdziesiąt tysięcy dolarów. Okazało się, że kupowali je podobni jemu buntownicy. Kiedy jednak do mediów trafiła informacja, że marka The North Face zażądała od niego po prostu zaprzestania działalności, jego sprzedaż wystrzeliła w górę. Ponoć w pierwszym tygodniu zarobił ponad pięćset tysięcy dolarów. No i od razu tutaj przypomina mi się kryzys wizerunkowy Wedla, kiedy jego prawnicy wysłali takie pismo ostrzegawcze do pewnej nastoletniej blogerki kulinarnej. Zażądali od niej, aby w przepisie na ptasie mleczko dodawała do tego określenia erkę w kółeczku. No i ta biedna dziewczyna się na tyle przestraszyła, że usunęła całego bloga. Naturalnie internet stanął po jej stronie i no po prostu na Wedla wylała się fala hejtu. Mam wrażenie, że to jest widoczne nawet dzisiaj. Ta historia miała miejsce bodajże prawie dziesięć lat temu, ale jeżeli zobaczycie jakikolwiek artykuł o ptasim mleczku, to w komentarzach do dzisiaj gdzieś te emocje przebrzmiewają, tak więc bardzo często jest tak, że internet zawsze stawia się po stronie tego słabszego. Wróćmy jednak do Jimmy'ego. Finalnie poszedł on na ugodę, jego marka po różnych perypetiach zniknęła z rynku. To, dlaczego tak się stało, będę Ci tłumaczył w dalszej części. Natomiast w Stanach Zjednoczonych kwestia parodiowania znaków towarowych jest dość precyzyjnie uregulowana tam przez prawo. Maksymalnie upraszczając, taka żartobliwa przeróbka logo nie narusza prawa, o ile dane oznaczenie nie, nie zostało użyte komercyjnie. Przykładowo możesz użyć mema, czy w memie możesz użyć jakiegoś znanego znaku towarowego i wszystko będzie zgodne z prawem, ponieważ na tym memie oczywiście nie zarabiasz. W Polsce jakiś czas temu zarzucano uczestnikom kodu no, naruszenie znaku towarowego Solidarności. Po prostu kilku uczestników przyszło z flagami Solidarności na wiec i zaczęło nimi gdzieś tam machać. No, tylko że logo Solidarności nie używano tam w żaden sposób w sposób komercyjny. Pod tym logo, pod tą marką, pod tym znakiem towarowym nikt nie oferował żadnych towarów ani usług, a skoro logo nie zostało użyte w funkcji znaku towarowego, to w ogóle nie ma mowy tutaj o naruszeniu prawa. I na temat tego właśnie niekomercyjnego używania znaków towarowych bardzo szczegółowo mówiłem w czternastym odcinku mojego podcastu, więc jeżeli temat Cię interesuje, interesuje Cię kwestia tego, w jaki sposób możesz legalnie posługiwać się cudzym zarejestrowanym znakiem towarowym, to zachęcam Cię do posłuchania tego odcinka.
Ja tutaj może jeszcze tylko powiem, że jako ciekawostkę, że w Stanach Zjednoczonych była bardzo ciekawa sprawa, gdzie w oparciu właśnie o ten argument niehandlowego użycia znaku towarowego wybronił się zespół muzyczny Aqua. Być może pamiętasz, oni stworzyli taki właśnie satyrycznie kiczowaty teledysk Barbie Girl, gdzie naturalnie było odniesienie do znaku towarowego Barbie. Barbie ewidentnie jest znakiem renomowanym, tak więc tutaj sąd musiał się nad tym tematem pochylić i finalnie właśnie o argument tego, że użyto go w sposób niekomercyjny, do jakiejś parodii artystycznej, ten zespół w sądzie się wybronił. No dobrze, niekomercyjna parodia znaku towarowego, tego renomowanego, jak powiedziałem, jest dozwolona. Pytanie jednak, czy na tak sparodiowanym znaku towarowym można zarabiać? I odpowiedzi udzielił tutaj amerykański sąd w wyroku, który dotyczył sporu pomiędzy właścicielem marki Chevy Vuitton a renomowanym znakiem towarowym Louis Vuitton. Sparodiowana marka służyła w tym przypadku do oznaczania takich zabawek dla psów. Jakbyś zajrzał na mojego bloga, to byś mógł zobaczyć, że są takie, powiedzmy, gryzaki dla tych psów w kształcie torebki Louis Vuitton, w kształcie kubka kawy, czy jest też poduszka z charakterystycznym takim wzorem, który, który swego czasu, jak widziałem, nawet jest zarejestrowanym znakiem towarowym i wzorem przemysłowym. Tak więc ewidentnie produkty nawiązywały do marki Louis Vuitton i nie, nie oszukujmy się, tutaj mamy po prostu działalność komercyjną. Sąd jednak nie uznał tego przypadku za naruszenie prawa, ponieważ ogromna rozpoznawalność znaku tego Louis Vuitton, jak powiedział, eliminowała ryzyko, że ktoś się pomyli. Ponadto stwierdzono, że w przypadku udanej parodii znaku towarowego nie dochodzi do tak zwanego rozmycia znaku towarowego, czyli osłabienia jego zdolności odróżniającej. Jest wręcz przeciwnie i taka humorystyczna przeróbka stawia ten sparodiowany znak towarowy na pozycji ikonu. I do takich samych wniosków doszedł sąd amerykański w innym bardzo ciekawym sporze pomiędzy znakiem Tommy Hilfiger a jego parodią Timmy Holediger. I w tym przypadku był to spór z producentem perfum dla zwierząt. I tutaj mamy też w logo Timmy Holedigera. To logo bardzo mocno przypomina tego swojego sławnego, powiedzmy, konkurenta i znów udało się, można powiedzieć, w Stanach Zjednoczonych w oparciu o argument udanej parodii, czyli udana parodia ma miejsce wtedy, kiedy nie ma ryzyka wprowadzenia w błąd. Natomiast parodia znaku towarowego ma również pewne swoje granice. Jeżeli efekt tej humorystycznej przeróbki będzie wulgarny bądź generalnie sprzeczny z dobrymi obyczajami, to może to naruszać renomowany znak towarowy. I tak właśnie uznał amerykański sąd, oceniając użycie tego znaku, o którym wspominałem na początku, czyli znaku Cocaine, który był bardzo podobny, czy też stylizowany na logo Coca-Coli. No, tutaj uznano, że ta charakterystyczna linia pod napisem Cocaine, która była po prostu stworzona jakby z ziarenek tego narkotyku. No uznano, że coś takiego będzie po prostu uderzać w wizerunek marki. No i moim zdaniem to właśnie mógł być argument, który skłonił tego Jimmy'ego do pójścia na ugodę. W końcu jego znak towarowy południowy tyłek mógł w jakiś sposób być uznany za sprzeczny z dobrymi obyczajami. Czy był wulgarny? Tego bym chyba nie powiedział, natomiast na to wygląda, że Jimmy nie chciał się finalnie o tym przekonywać w sądzie, ponieważ sędzia orzekłby tak albo nie, więc dla bezpieczeństwa zawarł tutaj ugodę i finalnie z tą marką zszedł z rynku. Natomiast te spory, o których przed chwilą Ci powiedziałem, choć bardzo medialne, cały czas dotyczą rynku Stanów Zjednoczonych. Problem w tym, że prawo polskie i unijne różni się od tego za oceanem i finalnie te różnice diametralnie wpływają na ocenę legalności parodiowania tych znaków towarowych. Ja nie mówiłem o tym wcześniej, ale znaki renomowane są przez prawo zdecydowanie silniej chronione niż powiedzmy znaki zwykłe. No i ta wzmocniona ochrona wykracza poza wskazane w zgłoszeniu towary i usługi. No i przykładowo, jeżeli zarejestruję swój znak towarowy pszczółka do oznaczenia miodów, no to nie mogę zakazać posługiwania się tym słowem na przykład jakiejś restauracji. Jeżeli jednak chciałbym sprzedawać samochody o nazwie Coca-Cola, no to zgodzisz się ze mną, że dość mocno grzałbym się w cieple tego renomowanego znaku towarowego. I to właśnie dzięki tej renomie Coca-Cola, myślę, spokojnie byłaby w stanie skutecznie zablokować mój biznes motoryzacyjny. No i właśnie za renomowany znak towarowy uznaje się znak znany znacznej części odbiorców. Poziom tej rozpoznawalności może różnić się w zależności od konkretnej branży, ale myślę, że w większości przypadków rozpoznawalność na poziomie czterdziestu czy pięćdziesięciu procent spokojnie powinna wystarczyć. Znaki renomowane są na terenie Unii Europejskiej i Polski chronione silniej niż na terenie Stanów Zjednoczonych, ponieważ występuje u nas forma naruszenia, której nie ma po prostu w prawie amerykańskim. Chodzi tutaj o tak zwane czerpanie nienależnych korzyści. Jest to więc tak zwana ochrona przed pasożytnictwem. Nie można tutaj jednak upraszczać, że znak towarowy zawsze chroniony jest na wszystko. A często spotykam się z takimi stwierdzeniami gdzieś w internecie, że znak chroniony, znak renomowany jest chroniony niezależnie od towaru czy usługi, na którym się znajdzie. Aby można było mówić o tym pasożytnictwie, no to należy w sporze wykazać, że klienci będą kojarzyć dane oznaczenie z tą sławną marką, z tym znakiem renomowanym. A nie zawsze tak jest. I przykładowo w Polsce miałem okazję dotrzeć do, do kilku ciekawych sporów właśnie o znaki renomowane. No i okazuje się, że przykładowo w Polsce producent okien Rolex wygrał w sporze z luksusową marką zegarków Rolex. Podobnie zresztą zakończył się spór pomiędzy marką obuwniczą Guccio a sławnym Guccim. Zresztą swego czasu miałem okazję rozmawiać z człowiekiem, który zna właściciela marki Guccio, tak więc z mojej <laughs> strony tutaj, jeżeli słucha tego podcastu, moje gratulacje. Cieszę się, że nie ugiął się przed tutaj dużym konkurentem, tylko walczył do końca, dzięki czemu dał tutaj szansę, myślę, innym przedsiębiorcom, pokazując, że nie zawsze duży może więcej, choć bardzo często to akurat w tym przypadku widać ewidentnie, że to nie jest takie prawo, powiedzmy, nieograniczone, tylko w konkretnych przypadkach Mamy jakieś argumenty, żeby się wybronić. Zresztą my w kancelarii też mieliśmy kiedyś taką ciekawą sprawę, gdzie zaatakował naszego klienta, no zaatakowała marka włoskiego Ferrari. Dotyczyło to pewnego czarnego konia, który znalazł się w logo naszego klienta. I też tak naprawdę rozpatrzyliśmy tą sprawę, rozgryźliśmy ją i uznaliśmy, że to jest w sumie element trzeciorzędny i nie przesadzajmy, że, że oni mogą sobie tutaj pozwolić na to, aby naszemu klientowi zabronić używania tego znaku, tym bardziej, że to absolutnie nie, ten znak nie służył do oznaczenia samochodów, tylko pewnych akcesoriów dla palaczy. I to była w sumie bardzo ciekawa sprawa, o której przypomniał mi też jeden przedsiębiorca, którego spotkałem na jednej konferencji, ponieważ ten nasz klient okazało się, że później na lewo i prawo chwalił się <laughs> wygraną z włoskim Ferrari. Może to jest kolejny fajny case study, o którym będę mówił w ramach, w ramach tego podcastu, bo o tym sporze pamiętam, ponieważ to był pierwszy spór, który toczyliśmy przed tym urzędem unijnym i okazał się dla nas jak najbardziej pomyślny. Wracając jednak do tematu, no bardzo ważne jest to, że unijne i polskie przepisy dotyczące tych znaków towarowych nic nie wspominają o parodii i te okoliczności sprawiają, że większość sporów, o których mówiłem przed chwilą, na terenie Unii Europejskiej najpewniej zakończyłyby się wygraną właśnie znaków renomowanych, czy właścicieli tych znaków renomowanych. Można więc tutaj spokojnie powiedzieć, że nasz system prawny za grosz nie ma tego poczucia humoru. Natomiast obiecałem tutaj opowiedzieć o kilku ciekawych sporach, które miały miejsce faktycznie na terenie Unii Europejskiej w zakresie znaków sparodiowanych. I w dwa tysiące czternastym roku do rejestracji zgłoszono słowny znak towarowy, unijny słowny znak towarowy Adidog. Jak łatwo się domyślić, momentalnie sprzeciw do rejestracji zgłosił Adidas. Poza ogólnym podobieństwem tych znaków wskazywał, że zgłaszający będzie czerpał nienależne korzyści wynikające ze skojarzeń z jego renomą. Jako przykład dał właśnie pewien ciuszek, na którym ten znak towarowy się znajdował. Ciuszek, który ewidentnie w swoim logo upodabniał się łudząco do Adidasa, aczkolwiek nie na tyle, żeby ludzie nie wiedzieli, że to jest parodia. No i E W I P O zgodziło się z tymi argumentami i odmówiło tej rejestracji, czyli parodiowanie znanych marek, nawet jeżeli jest udane, jak w przypadku Adidoga, no to będzie łamać prawo i tak uznał tutaj Urząd Unii Europejskiej do Spraw Własności Intelektualnej. Natomiast w dwa tysiące siedemnastym roku w brytyjskim Urzędzie Patentowym zarejestrowano logo, które no bez wątpienia również było parodią Adidasa, aczkolwiek jego innego logo, które przypomina takie powiedzmy trzy liście. W tym przypadku osoba, która ten znak zarejestrowała, umieściła w logo po prostu liść konopi, który znów ewidentnie nawiązywał do Adidasa. Adidas po czasie wniósł o unieważnienie tego znaku towarowego i spór wygrał. Urząd stwierdził, że no pomimo tego, że stopień podobieństwa wizualnego obu znaków jest niski i w ogóle nie występuje podobieństwo na płaszczyźnie koncepcyjnej, to mimo wszystko z racji renomy, jaką cieszy się znak Adidas, no to tutaj istnieje niebezpieczeństwo czerpania nienależnych korzyści z pojawiających się skojarzeń pomiędzy tymi znakami towarowymi i finalnie ten sparodiowany znak towarowy został unieważniony. Z kolei w dwa tysiące piętnastym roku miał finał spór o sparodiowane logo Polo. Polo, które w tym przypadku przedstawiało, to, to sparodiowane przedstawiało rowerzystę w charakterystycznej pozie podczas uderzania kijem w piłkę. Przypominam, że charakterystyczne logo Polo przedstawia po prostu jeźdźca na koniu, który też takim kijem uderza w piłkę. I finalnie, pomimo w sumie niewielkiego podobieństwa pomiędzy tymi znakami, skojarzenia z renomą, z renomowanym znakiem Polo uznano, ten urząd uznał za ewidentne. A to z kolei oznaczało, że późniejszy znak towarowy będzie czerpał nienależne korzyści, no i urząd odmówił ochrony właściwie na prawie wszystkie towary poza akcesoriami sportowymi. I ten przykład tego sporu pokazuje, że znowu, że ten znak towarowy, nawet jeżeli jest renomowany, to nie musi wcale oznaczać, że zablokuje rejestrację wszystkich towarów. Okazało się, że jakieś tam kilka w tym sporze się ostały, tak więc ten rowerzysta może być w tym momencie przeznaczony do oznaczania akcesoriów sportowych. Wspominane już przeze mnie logo Pudel również było przedmiotem ciekawego sporu. Wniosek o unieważnienie tego znaku towarowego w Niemczech złożyła naturalnie marka Puma. I po trwającym sześć lat sporze niemiecki Trybunał Federalny uznał, że choć podobieństwo pomiędzy tymi znakami nie było zbyt duże, to i tak dzięki tym skojarzeniom z Pumą znak Pudel mógł liczyć na lepszą rozpoznawalność niż gdyby tych skojarzeń w ogóle nie wywoływał. Mamy więc kolejny raz zarzut tego pasożytnictwa. No i w sumie nie można się z tym nie zgodzić, ponieważ no nie oszukujmy się, im więcej Puma przeznaczałaby na promocję, na reklamę, tym tak naprawdę sprzedaż tego pudla też by rosła, ponieważ ludzie kupowaliby koszulki z tym logo nie dlatego, że po prostu koszulki cieszyły się świetną jakością, czy logo było bardzo charakterystyczne i ładne, tylko było to puszczenie oka do, do wszystkich dookoła i parodia tego znaku towarowego Pumy. I co ciekawe, tutaj Trybunał wyraźnie, wyraźnie powiedział, że prawo ochronne do znaku towarowego jest ważniejsze niż swoboda działalności twórczej, czy też taka swoboda wypowiedzi. No i na przykładzie tego rozstrzygnięcia śmiało można powiedzieć, że naruszeniem prawa będą różnego rodzaju lamy, pumby czy inne świstaki, które są stylizowane na logo Pumy, a widziałem, że w polskim Allegro takich przykładów jest dużo więcej. No i tutaj trzeba przyznać, że Puma ma również generalnie sukcesy w walce z, ze sparodiowanymi znakami towarowymi, ponieważ całkiem niedawno udało się jej unieważnić japoński znak towarowy, w tym przypadku o nazwie Kuma. Kuma to w kraju kwitnącej wiśni niedźwiedź. Urząd uznał, że tutaj również skojarzenia z Pumą są ewidentne i może akurat w tym przypadku niedźwiedź nie przeskakiwał przez to logo, ale gdzieś był w tym samym miejscu, też był to czarny, po prostu stylizowany napis na białym tle. Więc znowu mamy sytuację tego, że właściciel znaku renomowanego może więcej i może blokować różne tego typu rejestracje. Do tej pory analizowałem legalność parodiowania logo, logo tych znanych marek w kontekście znaków towarowych. Tymczasem fantazyjne logo bardzo często będzie chronione również jako utwór w prawie autorskim. No i tutaj polskie przepisy mówią, że wolno korzystać z utworu na potrzeby parodii, pastiżu lub karykatury w zakresie uzasadnionym prawami tego gatunku twórczości. Parodia jest więc formą dozwolonego użytku cudzego utworu. Ważne jednak jest to, aby taka przeróbka znanego logo faktycznie miała humorystyczny cel oraz dała się łatwo odróżnić od sparodiowanego oryginału. Czyli wszystkie kreatywne przeróbki logo Pumy dałoby się wybronić na gruncie tego prawa autorskiego. Problem w tym, że logo może być chronione w oparciu o kilka podstaw prawnych i to, co jest legalne na gruncie praw autorskich, może stanowić naruszenie znaku towarowego. Tym bardziej, że tak jak mówiłem, no parodiuje się najczęściej marki bardzo popularne, a te niewątpliwie cieszą się tutaj renomą. No i być może to, co właśnie usłyszałeś, budzi u ciebie teraz jakiś taki dysonans poznawczy. Ja twierdzę, że zarabianie na sparodiowanych markach łamie prawo, a w polskim internecie to jest całkiem dochodowy biznes. Pamiętaj tylko, że w ewentualnym sporze argument, że ale przecież wszyscy tak robią, no taki argument ci nie obroni. Przyjdzie moment, kiedy właściciel danej marki postanowi zrobić z tym, z tym bałaganem porządek i jego prawnicy zaczną czyścić po prostu rynek. Wiem, że takie działania podejmuje obecnie marka chociażby Chupa Chups. Miałem okazję kiedyś doradzać jednemu klientowi, który dostał pismo ostrzegawcze od prawników, ponieważ sprzedawał koszulkę z logo, które było bardzo podobne do logo Chupa Chupsa, ale miało napis Z S I. No i być może z tego właśnie powodu nie da się już oficjalnie kupić odzieży dla kulturystów pod nazwą Lacoste. Lacoste to jest no, oczywiście nawiązanie do marki Lacoste. Tam w oryginale jest zielony krokodyl, tutaj jest zielony dzik. Zresztą swego czasu w internecie głośno było o pewnym sklepie wielobranżowym Brutal z Zakopanego. Jak możesz zobaczyć chociażby na moim blogu, jego logo przedstawiało taką w dłoni ściśniętą, smutną biedronkę, więc ewidentnie to logo nawiązywało do tej znanej marki Biedronka. I powiem szczerze, że kiedy byłem w Zakopanem w zeszłym roku, no to specjalnie pojechałem w tamto miejsce zobaczyć, czy ten sklep używa jeszcze tego logo, czy nie. Okazało się, że z tego logo zszedł, ale połowicznie, połowicznie, czyli baner wisiał teraz trochę z boku, więc każdy i tak spokojnie mógł sobie zobaczyć, jak ten, <laughs> jak to logo wygląda i gwarantuję, każdy od razu kojarzył to z Biedronką. Swoją drogą w ostatnich miesiącach bardzo aktywni byli również prawnicy marki B M W. Masowo zaczęli wysyłać pisma do nieautoryzowanych serwisów, które zbyt mocno eksponowały ich markę. Niektórzy wręcz wpisywali ją w nazwę swojej firmy w K R S-ie czy w C I D G. No i dla tych przedsiębiorców, którzy dostawali takie pisma, a w tej sprawie miałem naprawdę wiele porad prawnych, No to był prawdziwy szok, ponieważ B M W przez lata nic sobie nie robiło, można powiedzieć, godziło się na to, jak ich logo jest wykorzystywane, no ale w którymś momencie przestało, postanowiło wyczyścić rynek z tego typu naruszeń i dla wszystkich to był szok. Tak więc można powiedzieć, że z samego faktu, że jakieś parodie obecnie w internecie występują, że można masę takich koszulek kupić na przykład na Allegro, to wcale nie oznacza, że jest to legalne i niestety prowadząc takie biznesy ryzykujecie, że prędzej czy później jakaś marka się oburzy, jakaś marka będzie do was pisać i będą w tym momencie problemy, ponieważ jeżeli chodzi o Polskę, czy też ogólnie Unię Europejską, no to przepisy są takie, że jeżeli dana marka budzi skojarzenia ze znakiem renomowanym i trzeba powiedzieć, że dzięki właśnie tym skojarzeniom zarabiamy, dzięki temu nasza odzież na przykład świetnie się sprzedaje, to jest to klasyczny przypadek naruszenia znaku renomowanego. Więc może w ramach podsumowania musisz pamiętać, że w zakresie znaków towarowych to prawo amerykańskie różni się od naszego tutaj unijnego czy krajowego i to, że przeczytasz jakieś ciekawostki na temat sporów za oceanem, nie znaczy, że tak samo te sprawy można interpretować u nas. Wspólne oczywiście jest to, że jeżeli sparodiowane logo nie jest używane w ogóle komercyjnie, no to przepisy dotyczące tych znaków towarowych z automatu nie mają zastosowania, no bo żeby móc powiedzieć o tym, że doszło do naruszenia znaku towarowego, to trzeba używać tego znaku towarowego w sposób komercyjny, czyli do oznaczania towarów bądź usług. Jeżeli więc chcemy sobie namalować logo Coca-Coli na przykład w pokoju córki, czy zrobić tort z logo B M W dla syna na urodziny, to jest to użycie moim zdaniem niekomercyjne. Natomiast parodia znaku towarowego, czy parodia charakterystycznego logo jest legalna na gruncie prawa autorskiego. Natomiast w Polsce, sprzedając odzież z taką śmieszną przeróbką znaku renomowanego, najprawdopodobniej naruszysz prawo i tutaj można ci zarzucić, że jest to akt pasożytnictwa, a ty grzejesz się w cieple renomowanego znaku i czerpiesz z tego nienależne korzyści. No i z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że ten odcinek przypadł Ci do gustu. Ja na pewno będę go często podsyłał moim klientom, aby zrozumieli, jaką siłę rażenia mogą mieć te znaki renomowane. Nie od dziś wiadomo, że człowiek no, najlepiej zapamiętuje te ciekawostki, a tutaj była ich, mam wrażenie, cała masa. Tak więc jeżeli w przyszłości usłyszysz gdzieś w mediach o sporze ze znakiem renomowanym, to mam nadzieję, że przypomnisz sobie to, o czym mówiłem w tym odcinku. Przypominam, że jeżeli chcesz zobaczyć artykuł, który jest uzupełnieniem tego podcastu, to znajdziesz go pod adresem znaki towarowe myślnik blog kropka p l ukośnik zero trzydzieści jeden. Gdybyś z kolei potrzebował mojej pomocy, czy to przy rejestracji swojego znaku towarowego, czy w jakiejś sprawie spornej, czy po prostu chciałbyś skonsultować swoje pomysły, swoje problemy ze mną jako z rzecznikiem patentowym, to zapraszam Cię do kontaktu na adres mikolaj małpa kancelaria lech kropka p l. No już tradycyjnie zachęcam Cię do posłuchania kolejnego odcinka mojego podcastu, w którym będę opowiadał o tym, jak dostosować znak towarowy do rejestracji, czyli co zrobić, jeżeli w następstwie badania, w następstwie takiej analizy prawnej marki zlokalizujesz kolizję. Czyli opowiem Ci o pewnych tipach, które pozwalają obejść prawo. Pamiętaj jednak, że nie ma metod stuprocentowych i wszystkie te Rzeczy trzeba odnieść do okoliczności konkretnej sprawy. Tak więc to nie jest tak, że mamy jakiś jeden magiczny sposób, żeby znak zarejestrować. Czasami po prostu jest to niemożliwe. Z mojej strony to już wszystko. Dziękuję, że zostałeś ze mną do końca i do usłyszenia niebawem. Cześć!